Halo, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Marcin, zapraszam was do kolejnego materiału na moim kanale. Słuchajcie, jesteśmy na mapce de_mirage, czyli tak zwana de_polska. Mapa, która jest kojarzona z Polakami, którzy powinni wiedzieć, jak się gra de_Mirage'a, którzy znają od podszewki, znają każdy granat, bo część smoków, może więcej niż pięćdziesiąt procent smoków jest identyczna jak w C S G O. No pomijając powiedzmy smoke na schody, który trzeba teraz rzucać troszkę inaczej, żeby nie schodził na sandwicha i nie robił tam takiego one way, albo tam, żeby C T się nie schował. Część smoków jest nowa. Eee, są właśnie te insta, nie ma teraz jump throwa, ale każdy smoki zna, każdy zna granatę, każdy wie, jak zagrać. No i potem wychodzi szydło z worka. Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro. Ogólnie de_mirage jest, e, faktycznie kojarzona z Polakami, z tym, że u niektórych Polaków Mirage na przykład na Faceicie to jest instaban. Pozdrawiam osoby, które banują insta Miraża na Faceitach. E, też nie lubię grać Miraża z racji tego, że przynajmniej z, ja jak gram z ludźmi, czy randomy, czy jakąś piątką, e, mało kto Miraża potrafi grać. To znaczy ludzie często zamykają się, wiecie, na, na midzie, jest, e, smoke okno, jest tam smoke taki konektor, gdzie nie ma tutaj, właśnie, nie ma tutaj gapa, czyli nie ma, nie ma przerw. C T nie widzi w ogóle, no poza skanowaniem sobie właśnie takimi pestkami. Nie widzi, czy ktoś przechodzi galę, czy nie. Są te smoki? Nie. Jest, jest ten okno, jest ten kon, dorzućmy sobie. No i Terro co robi? A to my mamy wchodzić? A to m-, możemy się zboostować do okna? A to może jakiś tam, e, fleszyk do, do kona może by się przydał, żeby tutaj konektor sobie zająć? Po takim smoku, ewentualnie nawet jeśli nie ma smoka do kona, ktoś powiedzmy jest smok w oknie. Tutaj oczywiście po sprawdzeniu sobie, czy jest wszystko ok. Nawet można byłoby rzucić takiego palaka, żeby tutaj nikogo nie było. Ewentualnie zamiast palaka, no to takiego sobie dać smoka. Żeby, tylko powinien być głębszy, żeby tutaj móc sobie, wiecie, yy, wyjść. Znaczy ten smok najlepiej jakby był Taki, nie? Że można sobie na przykład wyjść tutaj sobie na, na schody, sklirować sobie. Najlepiej jakby ziomek jakiś tam był w pałacach, ewentualnie z rampy, bo jeśli faktycznie jest dużo, dzieje się na midzie, no to C T czasami sobie albo zajmuje pałace, sobie skraca, albo zajmuje sobie rampę. Wiecie, jak to jest. No i ludzie po prostu, wiecie, są na tym midzie, smoki, yy, smoki zeszły, nie ma smoka w oknie, nie ma smoka w konie, nie ma smoka na gali. No po tero bez granatów nie da się wejść. Tak? No to to jest jakby pierwsza strona medalu, czyli nieogarniające tero, ale każdy po tero wie, jak grać, no bo trzeba smokować okna, trzeba smokować kona. No to jak są odsmokowane te, te dwie drogi, no to warto byłoby popchać galę. Albo jeśli nawet yy, gali nie chcą pchać, no to wiecie, jakiś boost do okienka i tak dalej. W ogóle też yy, taki protip yy, z mojej strony. Można dać sobie tutaj takiego boosta. Zobaczcie, ło, kurwa, dżunglę widać. Pff, mózg rozwalony. Raz zapytałem się, czy ktoś może mi dać tutaj boosta. W rogu. For forever. <laughs> Po co? Po co ten boost? Przecież nic nie zobaczysz. No gali nie zobaczysz. Mówię, ziomek, mówię, ja nie chcę zerknąć gali, nie? Zabiłem gościa z okna, bo wiecie, no jest smoke. Tutaj ryzykowne jest stać, no bo wiecie, poleci palak. No ten palak tak się rozprzestrzeni, że wiecie, że prawa strona się spali. Więc co, no wtedy ewentualnie gość z okna, no musi sobie patrzeć, wiecie, yy, okno, znaczy gość C T, który gra okno, no to powinien sobie patrzeć te okno tego smoka, czy czasem ktoś tam nie, yy, wiecie, do okna nie wskoczył. No to może sobie, wiecie, jakoś patrzeć tutaj ladder i podchodzić na przykład z, z takiej strony, ale co się okazuje? Jesteście na niego przygotowani. I tak, raz zrobiłem tego boosta, raz zrobiłem fraga, potem już tego boosta nie robiłem, bo no, czy to było nieogarnięcie, czy po prostu ludzie, wiecie, mają jakiś inny plan, coś innego chcą zrobić. No, ale tego boosta zrobiłem raz, yy, czy może ze dwa i, i więcej nie, nie pamiętam, więcej po prostu nie było okazji. No i to jest jakby jedna strona, yy, wiecie, jedna strona medalu, bo po takim fragu na przykład można byłoby sobie, wiecie, dać jakiegoś tam run boosta, czy po prostu zeskoczyć sobie tutaj, dać sobie boosta do okna i wtedy okno macie, wiecie, clear. Jak tutaj strzelacie się z drugim gościem, no to wiadomo, że to jest gość, który gra na przykład konektor, no bo zabito gościa z okna, więc konektor musi grać defensywnie, no nie będzie stał tutaj, żeby wzięli go na dwa baty z kona, z mida i jeszcze z gościa tutaj, z, który zboostował się do okna, który właśnie zabił jego C T K w oknie. Gra jakoś defensywnie. Skoro gra powiedzmy tutaj i ktoś się dueluje, no, no to wtedy konektor powinien przyspieszyć. To są takie, wiecie, takie podstawy, ale no ludzie tego po prostu no, nie ogarniają. No, przy, przykro mi, nie chcę być chamem, nie chcę być jakimś prostakiem, toksikiem, ale je, mówię, je, jest jak jest. Z drugiej strony, my Polacy gramy po C T, nie?
Tak sama sytuacja, tylko po prostu no my Polacy wiemy, jak grać, nie? Tam dwóch B, jeden mid, znaczy jeden okno i ten. No i tam konektor i ticket. Czasami jest tak, że ticket nie gra na tickecie. I przepraszam, że tak mielę, mielę, bo to już sześć minut na liczniku, siedem minut, a ja do, do meritum filmu nie, nie przeszedłem, do tytułu filmu, bo tutaj wiecie, czy remake The Mirage'a to równa się koniec Polaków, czy koniec tam Polski na, na Mirku, czy, czy Polacy się wkurzą, że będzie remake. Bo mapa przydałaby się, przydałoby się ją zremakeować. No i tak, ticket powiedzmy gra sobie z B S A, a nie powinien, bo, connect, bo ten, który gra konektor, w ogóle znalazłem, usłyszałem taką pozycję, że ktoś gra schody. Yy, powinien grać konektor. No kiedy jest konektor, no to najważniejsze jest to, żeby gość, który gra tutaj, żeby po prostu żył. Nawet jeśli wejdą sobie na A, dobra, niech wejdą, daj, daj im wejść, daj, wpuść ich po prostu. No bo jeśli zajmą sobie C T, to już jest kaplica. No bo y, zajęte C T, no to jest łapanie rodki z marketu i tak dalej. Ale jeśli ja po stronie C T słyszę, słuchajcie, nie zajmujmy mida, to mnie krew zalewa. To mnie po prostu krew zalewa. To tak jakby po prostu odpuścić pół mapy, żeby terror mogło sobie robić co chce. Boost do okna. Yy, zająć sobie tutaj, wiecie, galę. No nawet jest, jest taki smok właśnie z respa, że można go rzucić tak, że widać powiedzmy cały ladder. Ewentualnie trzeba patrzeć o boosta, yy, martwi się o boosta. Ewentualnie jeśli słyszy się, że coś jest rozbijane, no to prawdopodobnie może być boost yy, z okna do gali. Ja często koluję, żeby ktoś zboostował z okna do, do gali, bo i tak daje insta, yy, terror smoka, no i ten okno i tak może sobie powiedzmy tego smoka rozbić. No i cza czasami jeśli jest boost do, do gali, do, przepraszam, do laddera, no to takie rundy idzie wygrywać, no bo gościu na gali jest faktycznie wcześniej. No bo kiedy Tero wychodzi, no to raczej gala odpuszcza sobie i patrzy na przykład tutaj, ewentualnie tutaj. Okazuje się, że gala już jest w laderze. Eee, no i tak. Często jest też tak właśnie, że jest tutaj jeden smoke. Jest ten smoke. Tutaj rzucą sobie na przykład jakiegoś takiego palaka z dupy, żeby nie przebić. Jest smoke insta, no i jest jakiś rush do kona. Nie wiem czemu, ale przeciwnicy potrafią zagrać szybkiego mida. Potrafią zagrać tak, że po prostu ludzie, którzy wiecie, którzy już yy, rzucają na przykład, grają sobie z kona, rzucają sobie takiego smoka i chcą, no nie, chcą pikować, albo chcą od razu sobie insta gasić tego palaka. No to oni są w szoku, że, lecą, że leci jakiś tam trzy, że lecą trzy najdy do, do kona E, facet jest tutaj, oni, kurwa, oni już w konektorze są, co, co do chuja, jak oni szybko grają. No i po prostu wiecie, no i to jest taka jazda na Mirku na Polaków. Każdy, rzadko kiedy wygrałem właśnie grając piątką Polaków, grając na jakieś nawet randomy, jakichś trzech Rusków, nie wiem, i dwóch Turków, że niby oni powinni się, wiecie, w teorii tam poza, pozabijać na tym czacie, powinni sobie jechać po matkach, powinni, no kurwa, wiecie, historię tego, Kama, wszystkie pozycje z Kamasutry powinny być, wiecie, wykorzystane na matce tego, tego i tamtego. A tutaj nie, a tutaj oni po prostu sobie jadą i dziesięć dwa kończy się połówka. I wy wtedy macie dwie rundy ugrane po stronie C T, na przykład pistolkę i jakąś tam rundę na farcie, kiedy, no nie wiem, paka się wywaliła na bombsite A, bo stwierdziła sobie, że jest tak łatwo, że są tak poczuci, że wiecie. No a Tero zgarnia dziesięć rund. No i tak, i tak to jest. I potem leci call po C T od jednego z Polaków. Słuchajcie, nie umiemy zajmować mida, odpuśćmy sobie, nie, zajm-, nie zajmujemy mida. No tak nie, no nie można. No stwierdzi fakt, no nie umiemy zająć mida albo nie umiemy bronić mida. To raz. Druga, druga rzecz, że jeśli odpu-, faktycznie odpuścimy mida, no to jeśli odpuszczacie mida, no to zajmijcie sobie na przykład, nie wiem, B. Dajcie sobie szybkiego boosta na apsy, zajmijcie sobie aparty, pałace na A. Żeby chociaż jakąś część mapy mieć skontrolowaną. I meritum filmu. Czy remake Demiraża równałby się koniec Polaków na, na tej mapie? Równałby się koniec Polaków, ale tych, którzy nie ogarniają tej mapy. Bo Mirage, tak jak mówiłem wcześniej, Mirage to jest stara mapa. Jak to część mówi, jest to mapa przeruchana, że nic już tutaj nowego nie ma i tak dalej, ale z jakiejś przyczyny, z jakiejś racji Polacy nie potrafią grać na tej mapie. Jeśli grają jakieś duo i grają z y, trzema tam jakimiś randomami, którzy są faktycznie jako trio, da radę taki mecz ugrać. Yy, I po C T, i po Terro. No bo tamte, tamte randomy powiedzmy będą grały, wiecie, no fear, będą grały z jajami po prostu swoimi w ręku, a nie, że tam jaja trzymają gdzieś zamknięte w gablocie, czy tam w kufrze, kurwa, w piwnicy i grają bez jaj. Jak takie, wiecie, piczki. Yy, Ale kiedy jest piątka Polaków, no to wtedy ciężko jest taki mecz tym Polakom wy-, wygrać. No chyba że grają Polacy na Polaków, no to wtedy ci, którzy faktycznie lepiej tego mida grają, no, albo wiedzą powiedzmy mniej więcej jak tego mida grać, no to taki mecz wygrają z palcem w dupie. Ale ci, którzy nie, nie ogarniają tej, tej mapy, to jakiś remake, jakieś zmiany na tej mapie na pewno by pomogły. Jeśli Mirka grałoby się inaczej, może wtedy Polacy zaczęliby inaczej grać, może nas zaczęliby inaczej patrzeć na tą mapę. No bo kiedy wchodzicie z piątką w kolejkę, czy tam nawet na P G S-ie, czy wchodzicie na, na P P L-a, no to na tym Mirażu to wiecie, to jest po prostu Kongo.
Albo ktoś nie potrafi grać w jakiejś pozycji, albo nie chce się zamienić, albo to, albo tamto, sram to, owam to i tak dalej. Więc ja uważam, że remake, czy, czy remake The Mirage'a równa się koniec Polaków na, na Mirażu? Tak. Jest to koniec Polaków na Mirażu. Tak jak mówiłem wcześniej, tych y, słabych Polaków. Ale ci, którzy ogarniają tego Mirka i wiedzą, że granie mida to jest podstawa na tej mapie, no to oni mogą się wkurzyć, że faktycznie taki remake mógłby, mógłby być. A uwierzcie mi, że taki remake będzie. Może nie w tym roku, ale może w przyszłym. Myślę, że część prosów też uważa, jest tego zdania, że faktycznie w tego Mirka trzeba byłoby tknąć jakby nowe życie. No bo Nuke jest fajny, spoko się gra. Ancient też jest spoko. Anubis, świetna mapa, fajnie się gra. Dużo wariacji, natomiast yy, Mirek, zajmowanie mida i jeden lurk od A albo jeden lurk od B. W zależności od tego, gdzie z tego mida chcą lecieć. Jeśli z midem, mida chcą lecieć do gali, no to od apsów B ktoś będzie zamykał. Jeśli chcą midem lecieć do konektora, no to ktoś z pałacu albo od rampy będzie zamykał. I nie ma innych po prostu scenariuszy. Są dwa scenariusze i koniec, kropka. Na, na Anubisie albo jakiś tam main, albo jakiś tam rush mida do, do kamer, split do A, albo jakiś taki hardkorowy split do B, w sensie, że kamery są odsmokowane i oni tam po prostu wjeżdżają w, tam do faraona, do tych, do tej świątyni, w te temple tak zwane, zajmują sobie C T. Jeśli C T jest zajęta ta plaża, tą plażę, no to wtedy ewentualnie tą plażą mogą sobie z powrotem zawinąć tą piwnicą i wrócić na przykład do bombsite'u A, nie muszą przecież kamerami wchodzić. No jest bardzo dużo, e, bardzo dużo wariacji. Tak samo na, na Nuke'u też jest, no jest to przysłowie, jest to powiedzenie, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Tutaj tylko jedna droga prowadzi na A. Split do A midem i split do B midem i apsami. Nie ma po prostu innej drogi. Ewentualnie oknem może do, do B, tam zamiast gali. No to tylko taka jest wariacja, ale według mnie przydałoby się odświeżyć tą mapę. Nie wiem, jak, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Nie wiem, jest, jak, jaka jest wasza opinia. No fajnie byłoby z tego Miraża zrewampować, może jakieś przejście, coś tam może przesunąć, coś usunąć, coś zwężyć. Może, nie wiem, coś, jakąś drogę przedłużyć, coś przesunąć, żeby może jakieś respy były, może timingowo, nie wiem, różnica pół sekundy. To w C S-ie też jest mega istotne. Czy nawet wejście do, do okna, żeby na przykład tutaj były po prostu drzwi, żeby to, nie wiem, było większe, że po prostu można sobie, wiecie, przejść tutaj, no to wtedy wiadomo, że w oknie będzie C T pierwsze i tak dalej. Tak jak zmienili Vertigo. No, na Vertigo główne skrzypce na A gra Gap od żółtej po C T, no bo jest tam szybciej. No i główna, główna jakby wymiana ognia tyczy się rampa gap, rampa gap, ewentualnie potem po jakiejś chwili e, piknie tam rampa z zaworków albo z góry z dźwigu.
No i tyle, ale tutaj w ogóle to są, wiecie, tylko jakby moje e, propozycje, co można byłoby tutaj, wiecie, na przykład zmienić, ale co wy byście zmienili? Czy wy jesteście jakby w tym worku, że Miraża, Mirage Instaban, trzeba tą mapę wypierdzielić albo odświeżyć, zremakeować? Czy wy jesteście w tym drugim worku, że mapa jest zajebista, fajnie się nią gra, ja ogarniam, ja wiem jak grać, trzeba grać mida, wiem jak grać mida i tyle. I uważacie, że ta mapa nie potrzebuje w ogóle żadnych zmian. Ja uważam, że mapa potrzebuje zmian, ale może nie aż takich, powiedzmy, jak, jak Vertigo z tym bombside'em A i z, tym, z tymi windami tam, że są teraz dwa, dwa te konektory wejście, że trzeba smokować tam lewo i tak dalej. Ale myślę, że fajnie byłoby zobaczyć Miraża w jakiejś odświeżonej wersji. Możliwe, że Mirage, Mirage przejdzie jakby zmiany, kiedy na przykład F M P O N skończy cache'a, albo na przykład dodadzą traina kiedyś. No bo na Kobla to bym nie liczył, skoro mamy Ancienta. Niby ten sam vibe i tak dalej, ale Kobla teraz wydaje mi się, że nikt chyba by nie potrafił grać z obecną mechaniką granatów, smoków i tak dalej. Ale Mirażek byłby ciekawy do zremakeowania. Także to tyle. Sorki za taki jakby wstęp, ale chciałem właśnie przejść z tego, jak Polacy zajmują, jak Polacy grają mida, przynajmniej część Polaków gra mida po stronie Tero, jak część Polaków gra mida po stronie C T, no i potem właśnie ten, ten remake, że faktycznie dla takich Polaków by się przydało, przydało odświeżyć, troszkę zrestaurować, o, przynajmniej, przepraszam, odrestaurować tą mapkę. Także już dalej nie będę nawijał, bo nie ma, nie ma sensu. Także z mojej strony to tyle. Dajcie znać, czekam na komentarze i zobaczymy, jakie wy macie pomysły, czy i w którym worku jesteście. Także zobaczymy. Z mojej strony tyle, trzymajcie się, cześć, cześć.